Witam serdecznie, Wanat czterdzieści cztery. W końcu po prostu ile można czekać. Tniemy pierwszy z gniazd. To jest samiczka Enchi z trzema samcami. Przypomnę tylko jeden samczyk pierwszy, którego dopuszczałem. Mm, on tam ma prawdopodobnie pięć genów, ale nie wiadomo do końca. Zaraz się może przekonamy po tych jajkach. To jest Enchi Fire Jungle Woma Yellow Belly Post Leopard. Mm, drugi samczyk Scaleless Head. Trzeci samczyk Blackhead Mojave Red Gene i na Head Ghoście on jest, więc jakikolwiek samczyk by nie, nie zapłodnił, to będę zachwycony. Zaraz spróbujemy to rozwikłać. Wyciągamy, tniemy, trzymajcie kciuki. Ok, wszystko, wszystko przygotowane. E, trochę mało baterii. Mam nadzieję, że, że mi się coś tutaj w cudzysłowie nie wysra po drodze. Dobra, patrzymy co i jak. Jajka są troszkę pozapadane. Wyciągniemy sobie może tak jak zwykle, czyli kratkę samą. I będziemy sobie przekładać. Dobra, lecimy z tym tematem. Tyle czekania. Mam nadzieję, że było warto, że tu się nic złego nie działo. To jest ten moment. Pierwsze jajko sezonu dwa tysiące dwudziestego. Prawdopodobnie nic nie widać, ale ja tutaj widzę. Widzę jedną bardzo istotną rzecz, że prawdopodobnie to Blackhead Mojave Red Gene zapłodnił tą samiczkę. Bo widzę tutaj dość specyficzne alien heady jak dla, jak dla Mojave. Ciekawa sprawa, bardzo ciekawa sprawa.
Dokładnie tak. Zobaczcie, co tu wychodzi. Coś pięknego. Widać, nie widać, nie mam pojęcia, ale tutaj jest Blackhead Mojave, ale z czymś jeszcze. Czy tak naprawdę tu najwięcej, co może wyjść, to Blackhead Mojave Enchi. Ale w tamtym roku te Blackheady mi nie siadały. Tutaj jest coś pięknego, tu prawdopodobnie wszedł jeszcze Ringer Gene, e, przepraszam, Red Gene. Bo te Alien Heady są bardzo zredukowane. Kurde, no nie spodziewałem się. Byłem przekonany, że tutaj zapłodnił mm, tą samiczkę, ta, ta, ten, ten pięciogenowy samczyk od, mm, od Mateusza Kaszuby. Ale wygląda na to, że Blackhead, Blackhead zadziałał wcześniej. Coś pięknego. Co to jest? Enchi Blackhead? Raczej tak, tu jest Enchi Blackhead. Coś wspaniałego. Po prostu... O rany. One wszystkie będą pięćdziesiąt procent head na Ghost. Mojave albo Blackhead Mojave, ale raczej chyba Mojave. Na dziewięćdziesiąt procent Blackhead Mojave. Kurde, super sprawa. Naprawdę się cieszę, bo jakoś kompletnie, jakoś taki byłem przekonany, że to będzie ta pięciogenówka, a ja tak lubię tego Blackheada. I tu widzę, że, że, że siadł w niektórych jajkach. Jest ten Blackhead, kurde, no po prostu coś wspaniałego. Pięć jajek, jeszcze dwa. Całkowicie wszystko zmienia, po prostu coś superowego, naprawdę. Enchi albo normal. Dość mocno ma zredukowane. Albo... O nie wiem, nie chcę na razie strzelać, bo słabo widać.
Ostatnie jajko, pierwszego zniosło. No toż to niespodzianka. Nie wiem, czemu w ogóle tego nie brałem pod uwagę, że to ten Blackhead zapłodnił. Super sprawa, naprawdę. Piękny. Tu na sto procent Blackhead, Mojave. Mam nadzieję, że jeszcze z czymś, ale raczej Blackhead Mojave. No cóż, nie sprawdziłem samczyka od Mateusza, ale i tak jest zajebiście. Blackhead, mój ulubiony gen. W wielu jajkach tam siadł. Będziemy to jeszcze sprawdzać. Mam nadzieję, że w kombosach, tam na pewno z Mojave. Wydaje mi się, że, że z jednym Enchi. No po prostu coś wspaniałego. Poczekamy parę dni, e, wyjdą, przejdą wylinkę, e, zrobię update. Wspaniały moment. Mm, fajnie, bo że ten, że ten Blackhead e, zapłodnił tą samiczkę, bo tak naprawdę ten samczyk pięciogenowy, e, po nim mam jeszcze jajka z normala. Druga normalka się szykuje, tam też jest większe prawdopodobieństwo, że ten samczyk właśnie zapłodnił. Więc jeszcze sprawdzimy tą samicz-, tego samczyka. A tutaj z Blackheadem na Enchi, no coś wspaniałego. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.